W dzisiejszym odcinku ITea Morning, REST, GraphQL i gRPC. Krótkie porównanie. Jak radzić sobie z obciążeniem emocjonalnym na one-to-one'ach, co się dzieje i zaczynamy. Kubek z łuczniczki, bo dzisiaj będzie wystąpienie na łuczniczce. Porozmawiamy sobie o tym w eventach. Co piję? Piję herbatę, którą dostałem dawno temu od mojej koleżanki Kamili. Biznes coś tam. Bardzo fajnie smakują mi te zielone herbaty. Szkoda, że z tego, co powiedziała, to był jakiś ograniczony run jej kolegi i nie da się ich kupić. Bardzo szkoda. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, fajny feedback dostałem wczoraj. Ciekawa rzecz. Mieliśmy odcinek, gdzie wspominaliśmy o evencie na temat feedbacku i w sumie jedna z osób, przynajmniej mi się wydaje, że ta osoba jest zaangażowana w grę o sens, odezwała się do mnie na temat feedbacku pewnych rzeczy, które im się nie spodobały, które mu się nie spodobały w odcinku. Bardzo był to konkretny feedback, bo zwrócił uwagę, że na końcu odcinka, kiedy mówiłem o tym, że o kurde, odcinek ma 18 minut i tak dalej, no taka informacja by się przydała z przodu, a na końcu to jest tak naprawdę bez sensu, bo A, wy widzicie pasek, ile on trwa, a B, no po prostu nic nie wnosi w tym miejscu. I jak najbardziej miał rację. Tak w sumie z mojej perspektywy to była trochę taka, o kurde, 18 minut, bo ja nie patrzyłem i to właśnie przełączyłem się, zobaczyłem, więc to była reakcja. Ale jak najbardziej się zgadzam, był to temat, który nie powinienem był poruszać, bo to nic nie wnosi, tylko kosztuje nasz czas. Więc bardzo dobry feedback, było tam jeszcze parę innych punktów, ale nie będę wszystkiego przechodził tutaj. Bardzo dobry feedback, więc jest to coś, na co będę zwracał bardziej uwagę. Więc bardzo dziękuję za ten feedback, bardzo doceniam każdą próbę dostarczenia mi informacji, zwłaszcza jestem pod wrażeniem, że był to feedback dotyczący końca odcinka. Nawet nie wiecie, jak mało osób dociera do końca odcinka. 1/3 osób, które zacznie oglądać odcinek, dochodzi do samego końca, więc jestem pod wrażeniem, że ta osoba doszła do końca i no, też chciała się podzielić ze mną swoimi przemyśleniami, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Druga rzecz, nie będę tego tutaj przytaczał, bo to był dość rozbudowany komentarz. Michał Buczko odniósł się do paru punktów, które marudziłem na temat sprzętu w samochodzie. Michał pracował jako menadżer, tester w wypadku testowania samochodów, właśnie oprogramowania dla automotive, więc ma dużo do powiedzenia. Zachęcam wrócić do poprzedniego odcinka, przeczytać jego komentarz, bo on wie, o czym mówi. No i zaczynamy dzisiejszy odcinek. Naszym pierwszym artykułem jest krótkie podsumowanie, co to jest gra, jakie są różnice między RESTem, GraphQL-em i gRPC. Z tym ostatnim nie jestem pewien, jak to się wymawia, bo nigdy nie spotkałem tego wymówionego. Ogólnie o czym jest gRPC? Bo dla mnie ten protokół był no stosunkowo nowy. Wiedziałem o jego istnieniu, ale nigdy nie miałem potrzeby wejść, co to jest. Ogólnie to jest... Nie wiem, od czego stoi G, stawiam, że od Google, bo to jest protokół zrobiony przez Google'a. Jest to ich wersja właśnie Remote... Jezus, dopiero co pamiętałem nazwę. W każdym razie do Remote Process Control... Mam zaćmę, nie będę się już wygłupiał. Ogólnie chodzi do sposobu wywoływania zdalnie procesów, zdalnie wykonywania komend i tak dalej, wywoływania subrutyn. Czyli po prostu no, sposób sterowania, no, sterowanie API to jest trochę nadużycie, ale tak. I autor tutaj porównuje właśnie RESTA, GraphQL i gRPC. Robi takie bardzo fajne porównanie, że po pierwsze mamy nasz tutaj przykładzik ze strzałkami, co się dzieje. Akurat w tym pierwszym chyba coś nie wyszło, bo strzałka tutaj w drugą stronę została zamazana, widzimy tylko, że jest. Ale możemy się domyślić, o co autorowi chodzi. Później mamy krótkie notki, które pokazują, jak to faktycznie działa. I dalej omawiamy zalety i wady. W wypadku właśnie RESTA to zwraca bardzo dużą uwagę, że jakie są duże obciążenia wynikające z użycia RESTA, że jest bardzo dużo zbędnych informacji, które jest przekazywane, no i że praktycznie każda zmiana wymaga dość dużego przepisywania. Ma bardzo dużą rację. W wypadku GraphQL-a autor prezentuje podobnie ilość zalet i wad, w sensie inaczej, wpierw notatek, później zalet i wad. I mówił o tym, jak to GraphQL powstał, żeby rozwiązać jeden z tych problemów, że tak naprawdę pozwala nam to pokazać, pobrać tylko te informacje, które chcemy, nie musimy pobierać wszystkiego. No i to jest faktycznie super. I co do wad, bardzo dobrze poruszył temat, że no errory mogą być ukryte w opisie po prostu odpowiedzi, mamy dwusetkę. To jest coś, co ja wiem, że Salesforce nie działa na GraphQL-u, ale to jest coś, co mnie strasznie irytowało w Salesforce i bardzo mi się nie podoba, że to się rozpowszechnia coraz bardziej. Ale no, z tego co właśnie chyba, nie wiem, czy ten materiał już trafił, czy dopiero trafi, ale twórca GraphQL-a nie był, powiedzmy, zbyt dobrze ze standardami, więc nie ma co się dziwić. I tak samo dyskusja na temat użycia JSON-a tutaj. gRPC to jest właśnie ostatni protokół, który autor omawia i co mnie zainteresowało, strasznie dużo jest zalet, które wymienił autor w porównaniu z innymi przykładami. Przyznam się, nie mam też specjalnie w pełnej wiedzy, żeby się o tym wypowiedzieć. Czytałem, co to jest właśnie ten protobuf i o co chodzi z o tym, że to jest no poliglot, czyli no, poliglota, ale Wydaje mi się, że za mało widziałem tego w użyciu, czyli w ogóle, żebym był w stanie w pełni docenić to, o czym autor tutaj mówi. Widzę jakieś tego zalety, ale wydaje mi się, że autor jest po prostu dużym tego zwolennikiem. Mimo wszystko fajne podsumowane, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi. Więc jeśli chcecie sobie porównać gdzieś, zastanawiacie się nad czym wybrać, to warto do tego zerknąć. Przepraszam, potrzebuję łyka herbaty. Ach, jak dawno herbaty w tych odcinkach nie było. Stęskniłem się za tym. Kolejną rzeczą jest artykuł na temat one-to-one'ów. O co chodzi? Autor, użyjmy autor, forma bezosobowa, prowadzi dyskusję na temat, jakie jest także dla lidera emocjonalne, ciężkie prowadzenie one-to-one'ów, zwłaszcza kiedy ludzie jego mają problemy, jego ludzie są zdemotywowani, jego ludzie mają problemy życiowe. Jestem w stanie to zrozumieć. Mam jedną, dwie osoby, z którymi mam obecnie problem i dość dużo pracujemy przy one-to-one'ach i widzę, jaki to po prostu się na mnie odbija, więc coś takiego, żeby dobrze sobie radzić z tymi one-to-one'ami, to jest bardzo istotna rzecz. I to, przyznam się szczerze, dotyczy was wszystkich. Nie tylko liderów, ale także uczestników, osoby, które mają one-to-one'y. Jeśli nie macie one-to-one'ów, to może warto pomyśleć, żeby to rozmawiać ze swoimi przełożonymi, że powinny się odbywać. Ale o co chodzi? Chodzi o to, żebyście też zrozumieli, że druga strona też odczuwa emocje i też może mieć z tym problemy. Autor zaczyna od rozmowy na temat właśnie tutaj pewnego tego, że trzeba zacząć sprawdzenia, czy no, jak się druga strona ma, czy jest ok, czy nasz podopieczny jest zadowolony, jest z nim wszystko dobrze. Ale też porusza tego, że to, co jest bardzo częste, już zwłaszcza u senior liderów, to że oni też są zmęczeni, że oni też, osoby właśnie, które to wszystko słuchają, też są zmęczone, a zwłaszcza są zmęczone tym słuchaniem, jak ich ludzie są zmęczeni. No to jest trudne, to jest naprawdę trudne, bywa demotywujące. Ja pamiętam z czasów, jak dużo miałem do czynienia z osobami z depresją, to że było dużo materiałów o tym, że tak naprawdę psycholog nie jest potrzebny tylko osobie, co ma depresję, ale osoby, które zajmują się nimi też, bo te osoby, no też to wszystko odbija się na ich psychice. No i podobnie jest w wypadku radzeniem sobie z tego typu sytuacjami. Kolejny punkt, który, przyznam się szczerze, miałem duży opór. Na początku byłem bardzo negatywnie. Miałem tak bardzo negatywnie, że nawet sam skrzyżowałem ręce od razu, jak zacząłem o nim mówić. Ale był to punkt, który na początku właśnie mnie tak trochę odrzucił, a mianowicie, żeby przerzucić one-to-one na formę audio only.
Autorka prowadzi bardzo długą dyskusję na ten temat, że no wszyscy jesteśmy zmęczeni callami zoomowymi, mamy tego dość, a że po prostu rozmowa telefoniczna jest czasami, czy tam właściwie po prostu na słuchawkach jest o wiele mniej zobowiązująca. I autorka ma... Czemu się zmieniłem tryb z autor na autorka? Używałem autor, to używamy autor dalej. I autor ma dużo w tym racji. Wiadomo, nie jest to rozwiązanie w każdą sytuacji, bo na przykład ja mam jedną, dwie osoby, które nie włączają kamerek z różnych powódów i no ja jako lider mam trochę z tym problemu, bo na przykład nie czuję, że mam jeszcze na tyle bezpieczną, indywidualną relację zbudowaną, żebym czuł się z tym komfortowo. Żeby ona też się czuła komfortowo i w tym wypadku brak tej wizji moim zdaniem buduje dystans zamiast go skracać. Bo autorka podaje, że w tym wypadku osoba nie musi się przejmować, jak wygląda, gdzie odbywa tą rozmowę, że może nawet spokojnie sobie leży na łóżku, spokojnie na podłodze. I no to jest właśnie zaleta rozmowy telefonicznej, że możesz narobić to gdzie chcesz, jak chcesz, no z pewnymi ograniczeniami. Jak jesteście przy ruchliwej drodze, to nic z tego nie będzie, ale no jest tego duża zaleta, więc to jest super sprawa, mimo że mam do tego opory, widzę argumenty, więc to jest piękny przykład takiej sytuacji, gdzie moja reakcja na ten punkt było ej, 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 nie, nie zgadzam się, ale po przeczytaniu okej, autorka ma rację, widzę sytuacje, w których można to było, w których to się sprawdzi, więc kto wie, może nad parą osobami będę to próbował. Kolejny punkt to jest, nie wiem jak się inaczej, znam polskie tłumaczenie, ale po angielsku słowa nie wypowiem. Chodzi o rozdzielenie odpowiedzialności, żeby oddzielić swoje życie prywatne od zawodowego i o tym, żeby się od tego odciąć, żeby po prostu się odciąć. Fajnie się o tym mówi, nie jest to łatwa rzecz do zrobienia, nie jest to łatwa do opracowania i nawet pomysły, które autorka tutaj sugeruje, nie zawsze działają. Pierwsza rzecz jest, że ona tak naprawdę w momencie jak po prostu się odcina, zamyka ten swój notes z prowadzenia one-to-one'a czy coś takiego, to się odcina, to ma skończone. I ja nie potrafię tego. Nie jestem w tym jeszcze momencie. Kolejną rzeczą jest zachowanie odstępów między callami. No ja staram się między one-to-one'ami mieć przynajmniej 15 minut przerwy, bo zrobiłem decyzję, którą teraz odkręcam, bo jednak dla mnie nie zadziałało, o czym pogadam sobie w następnym punkcie. Ja staram się, żeby mieć z ludźmi wszystkie one-to-one w jeden dzień, czyli mam po prostu piątki na one-to-one. W jeden piątek mam jedną grupę ludzi, w drugi piątek drugą grupę ludzi. To nie działa. Inaczej. To dla mnie nie działa. Byłem zbyt zmęczony po tych wszystkich one-to-one'ach, bo ja jednak jestem osobą techniczną i taka ilość dość intensywnego kontaktu, bo jednak one-to-one to jest dość intensywny kontakt, nie męczyła. I to właśnie prowadzi do następnego punktu, żeby znać swój dzienny i tygodniowy limit one-to-one'ów. Ja wydaje mi się, że doszedłem, że mój dzienny limit one-to-one'ów to są 2. Tygodniowego limitu, powiem szczerze, jeszcze nie potrafię określić, jaki jest mój tygodniowy limit, ale może dlatego, że na razie mam jeszcze nie tyle ludzi, żebym musiał się przejmować moim tygodniowym limitem, bo mam po prostu je dobrze rozłożonych. Więc artykuł ciekawy, porusza ważne tematy i jeśli ty jesteś uczestnikiem one-to-one'ów, jesteś po prostu osobą, która chodzi na te one-to-one jako członek. Jezus Maria, to może być wyrwane z kontekstu. Tak, jako członek. To pamiętaj o tym, że druga strona też jest człowiekiem i też może to się na niej odbijać. To nie znaczy, że nie powinieneś jej mówić o swoich problemach i przed tym ukrywać. Ba, wręcz ukrywanie może spowodować odwrotny efekt, że ta osoba będzie bardziej się zamartwiała, bo widzi, że ty nie chcesz jej wszystkiego powiedzieć. Ale no pamiętaj, że druga strona jest człowiekiem. A skoro mówimy o tym, że druga strona jest człowiekiem, to zbliża się event, który z waszej perspektywy jest dzisiaj wieczorem. O 17:30 Marta Firlej będzie prowadziła prezentację na Łuczniczce o jej podejściu do bycia liderem. O tym, jak ona właśnie jest tym liderem i o tym, jak zachowuje to swoje człowieczeństwo w trakcie zwłaszcza tej pandemii. Wiele historii, których Marta tam będzie opowiadała, ja przy innych okazjach o niej słyszałem. Ja się bardzo dużo uczę od Marty, jeśli chodzi o liderstwo, dużo z nią gadam, słucham jej rad. Ciekawa rzecz jest, bo obecnie zacząłem czytać książkę, co się nazywa Radical Candor. Nie jestem pewien, czy poprawnie to wymawiam. I Marta tej książki nie czytała, ale jak patrzę, jak działa ten model, który prezentuje tam autorka, to widzę bardzo dużo podobieństwa z tym, jak działa Marta. Do tego stopnia, że w pewnym momencie się pytałem, czy Marta swój model pracy wzorowała na tej książce i wtedy mi odpowiedziała, że tej książki nie czytała. Więc widać na to, że ludzie potrafią dojść do podobnych wniosków niezależnie. Okej, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak zawsze jestem otwarty na feedback. Lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia jutro.